Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem. Grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Osioł pierwszy wszedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa, tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: a to krowa! Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić, a to świnia! Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko, w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła i dodała: próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Ludwik Jerzy Kern. Źle skierowany słoń. Pewien słoń, poczciwina, został mianowany kierownikiem wielkiego składu porcelany. Nominacja ta wyszła z referatu kadr, służbowo ją doręczył pan listonosz Wiatr. Czytając nominacji uroczyste zdania, słoń, co rzadko się słoniom przytrafia, zbaraniał. Wierząc jednak, że w górze przemyśleli wszystko niezwłocznie, wymienione objął stanowisko. Wszedł do składu, lecz w taki nieszczęśliwy sposób, że strącił mimowoli serwis na sto osób. Zmartwił się tym ogromnie. Mimo masy sadła chciał pozbierać skorupy, wtedy waza z półki spadła. Obrócił się natychmiast w tę, gdzie spadła stronę. Pięć wazonów na ziemię, zrzucając ogonem. Spadły po kolei jak bomba za bombą, a gdy chciał je ratować, o nocniki trąbą zawadził i od tego czasu nie ma mowy, by gdziekolwiek ktoś znaleźć mógł porcelanowy. Jeszcze chwilę kierownik się po składzie kręcił, wykazując tak zwane jak najlepsze chęci, lecz mimo licznych starań skład wyglądał smętnie, kierownik bowiem wszystko wytłukł dokumentnie. Do takich to osiągnięć można dojść czasami, gdy się niezbyt właściwie kieruje kadrami.